Cześć, jestem Tomek, mam piętnaście lat, yy, mieszkam i uczę się w Elblągu. Zobaczcie kawałek mojego miasta. O funduszach europejskich opowiem Wam na przykładzie mojego starszego brata, świeżo upieczonego studenta. Odwiedźmy go! Siema.
Siema młody, co tam?
Co robisz?
Relaks mam.
Słuchaj, musisz zagrać w moim filmie. Co ty na to? No dobra, powiedzmy, że na co dzień wygląda to tak. Mój brat Mateusz, tegoroczny maturzysta i absolwent drugiego L O w Elblągu, zamierzał wyjechać na studia do większego miasta, takiego jak Gdańsk czy Warszawa. Ale dzięki programowi operacyjnemu Kapitał Ludzki, wspieranemu z funduszy europejskich, Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Elblągu otrzymała dotację ponad pięć milionów trzysta tysięcy złotych na projekt Rynek Pracy należy do I T, dzięki któremu do istniejących trzech wydziałów P W S Z-ki dobudowywany jest czwarty wydział. Uczelnia otrzymała nowy sprzęt multimedialny i wyposażenie, a także, co w szczególności zainteresowało mojego brata, tysiąc złotych miesięcznie za studiowanie na jednym z czterech kierunków, takich jak informatyka, budownictwo, mechanika i budowa maszyn czy ochrona środowiska. Tak więc mój brat może uczyć się w rodzinnym mieście. Dzięki gotówce, jaką dostaje za naukę, stał się bardziej niezależny, co także wpływa korzystnie na moje kieszonkowe. Rynek pracy w naszym szybko rozwijającym się regionie będzie czekał na młodych ludzi z technicznym wykształceniem. I tak to właśnie działa.